Rybka,
Jeszcze się tak. Jaka ryba?
Skocz, skocz, skocz!
No, tylko wielka szyszka jest.
Ja pływam, zobacz. O kurde.
Johnny pomalowany na O, rybki, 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 rybki! Jesteśmy rybki! My jesteśmy rybki, my jesteśmy rybki! Pływamy sobie!
Przy muzyce disco.
My to rybki, my to rybki.
Bardzo piękne rybki.
Coś on nam dał?
Chyba nie.
O, a tutaj masz napisane, kiedy się kończy, patrz. Tam w górnym rogu.
Ale fajowski internet.
No, 10 na 10. Ale tańczymy jako rybki. My jesteśmy rybki. Pokażę wam moją gigantyczną szyszunię.
Pływam. Lena, co ty robisz? Lena,
Ja się spinam na szyszunię.
Lena.
O, tam gdzie jest ten malutki, pokażę wam go.
Lena. Lena, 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 Lena.
<laughs> Jesteś na głowie. A, tu jest malutki. A tutaj szyszunię.
O kurde.
Co?
O matko! O kurde, Lena! Cztery od razu!
A woda! A, czarna dziura. A tańczyć! Podgłośnimy internet. Uuu, na niebiesko, na zielono!
Lollipop! Lena!
Jak zawsze.
Sama w domu nie jesteś.
Uuu, Milena!
O kurde. Ile zostało? Ale fajowski internet, Lena.
Fajowski. Tańczymy.
Kupiłam.
No i będziemy robić wielkie burning bungi, może dam dwa.
Lena, dasz mi więcej? Mam tylko dwa.
Pokażemy wam, czy trafił nam się butterfly jutro. Jakby ty zostałaś w domu, cię nie było na odnówce. No jeszcze trochę jest.
Lena, do 60, za 78 dni będzie jego urodziny tego.
Chandela?
Nie, tego.